Siemano, siemano, witam serdecznie, kolejny odcinek i dzisiaj Tosia, czy ty wiesz, gdzie my jesteśmy?
Nie.
Nie wiesz, gdzie jesteśmy, zaraz się dowiesz, ale słuchaj, zanim rozpoczniemy cały odcinek, widzowie, podobają wam się odcinki z moją siostrą, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za tak pozytywny odbiór poprzednich dwóch odcinków.
Nie wiem.
Serdecznie was zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, żeby być na bieżąco z filmami, bo będą naprawdę potężne filmy z siostrą. I Tosia, ja teraz ciebie poproszę, żebyś weszła do tego domu, dobra?
No.
I tu, i po prostu zostań tu na razie i poczekaj, ja muszę zajść po jedną osobę, zaraz wracam.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, lecimy widzowie, lecimy, jesteśmy na Kidowicach. Nie wiem, czy widzieliście odcinek u Dave'a, jeżeli nie, to sobie nadróbcie koniecznie na kanale Dave Games, ponieważ tam zaprosił mnie i moją siostrę na serwer Kidowice i dzisiaj jestem na tych Kidowicach, więc rozpoczyna się piękna przygoda, a ja już właśnie lecę po Davesona. Puk, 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 pukam do drzwi, ale wchodzę jak do siebie. Halo Dawidzie!
Halo, halo, halo!
<laughs>
Filipie, sorry, ale kwiatki podlewałem, bo widzisz, na tą półkę ciężko wleźć.
Nie ma problemu. Nie ma problemu, że podlewałeś kwiatki, problem jest taki, że nie miałeś konewki.
Co tam? No bo tą konewkę ja mam, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj strzygłem, sorry, nie podlewałem, strzygłem, o.
<laughs> Okej, myślałem, że po prostu było <laughs> Dobra, no nieważne.
Nie, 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 nie.
W każdym razie, słuchaj, mam moją siostrę.
Słuchaj.
Jest, czeka za skinami tam w takim domku, jest.
Przyszła?
Trzeba zrobić jej reakcję na tą, prawda, piękną wioskę i chciałem, żebyś ją oprowadził, bo no słuchaj, znasz każdy zakamarek tego miejsca, jesteś w końcu twórcą tego miejsca, jesteś, prawda, można by rzec, że jesteś bogiem tego miejsca, nie?
Kurde. Człowieku. Człowieku. <laughs> Stary, nie przesadzajmy, ale na luzie oprowadzimy, kurde. No tutaj wiesz, też jeszcze nie ma aż tyle rzeczy, ale z naszą piątką, no tutaj to będzie największe miasto.
Z naszą piątką to będzie metropolia, chwila, moment, dobra.
Metropolia, chciałem to powiedzieć, ale tak często tego używamy na Palionowie, że już mi się to słowo przyjadło trochę.
To prawda, to prawda.
A widzę.
Dobra, słuchaj. No jest w środku.
To ty, Osia, a wy taki nick fajny ogarnęliście?
Uwaga. No oczywiście.
To jest kozackie.
Dobra, Tosia. Pyk, pyk. <laughs>
Siema!
Hejo!
Jak stała w ogóle, jak czekała.
Hejo.
No dobra.
Dobra, buty są kozackie.
Jak ocena
Buty są kozackie.
Bo zielone.
Dziękuję.
No, no, czekaj. O.
On cały zielony.
<laughs> Haha, tak
O.
<laughs>
ma być. Ej, ale mega ładny jest ten skin w ogóle, ty.
No nie? Arbuz taki fajny. Moja siostra lubi arbuza.
Bardzo ładny, bardzo ładny, no.
Dziękuję, no, kocham arbuza.
Mega ładnie, mega ładnie to wygląda.
I Tosia, będziemy ci musieli, wiesz co zrobić? Zbudować domek z arbuza taki cały, wiesz?
Domek? No.
Taki jak na plecach masz, no.
Czy tam będzie...
O kurde.
Tak, coś w tym stylu. No to będzie mega mocne.
Mega ładny to będzie.
No dobra, możemy przejść do oprowadzania.
No to co? Zapraszam was! W takim razie. Tutaj, no to jest pierwsza rzecz, gdzie musimy dorobić też wasze podobizny, bo tutaj mamy moje podobizny i mojego młodszego rodzeństwa, ale będą też wasze. Ja myślę w ogóle...
To się chodź, z tej strony trzeba zobaczyć, bo z drugiej strony wyglądają
Okej.
No, bo <laughs> tam twarze to nie wyglądają dobrze.
dziwnie. <laughs> Dziwnie.
To są nasze trzy skiny. Ja nie wiem, czy my...
Jeszcze nie poznałaś tu na lewo, prawda, i na prawo, ale poznasz za
Fajne, fajne.
Tak, będzie poznanie, będzie poznanie.
niedługo.
I w ogóle nie wiem, czy Filipie, jak my to tutaj musimy przemyśleć, ale chyba w prawo zbudujemy te wasze skiny.
Mhm.
Wiesz, że nie jeden z lewej, jeden z prawej, tylko w prawo, żeby w tamtą stronę szło miasto. Chyba tam.
Wiesz co, no możemy też, i to jest też do przemyślenia, na przykład odejść od konwencji, która jest na Palionowie, że one są wszystkie w jednej linii i zrobić to bardziej niekonwencjonalnie, żeby może stały też niekoniecznie wszystkie obok siebie, nie?
I tu powiększymy trawę. A chcesz tutaj tak, że tak powiem, wdrożyć nowe rzeczy.
No nie, no bo w W sensie...
No Możemy to przemyśleć, bo to nawet wyglądało ciekawie.
No tak. No, bo jak będzie wszystko z jednej strony, no to jakby z jednej strony fajnie, z drugiej strony jednak jest to takie monotonne, a jak będą gdzieś indziej stały...
Aha, ja wiem jak ty chcesz, że ty chcesz z drugiej strony na przykład te dwa zrobić.
No na przykład, nie? Albo bokiem stamtąd, nie?
Okej.
Tak po prostu, żeby niekoniecznie wszystkie były w jednym miejscu. No, ale to do przemyślenia, nie?
Okej, no, będziemy sprawdzać.
Dobra,
W tym momencie
No.
no.
stoicie na stajni dla koni, byłej stajni dla koni.
Wstaję.
No Tosia lubi konie.
I tu jest, no to patrz.
Konie kocham.
W sensie tu są dwa akurat tylko, reszta jest tam, bo zostały przeniesione.
O.
Ale one są jeszcze no w sumie do wzięcia, bo one nie mają ani siodła, ani nic, więc one są jeszcze takie dzikie.
Fajne.
Dobra, Tosia, jak siądziesz na konia i będzie i się pokocha, to jest twój.
Ale to jakoś trzeba inaczej, nie? Jabłko trzeba dać chyba.
Nie, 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 wystarczy, że będzie siadać na niego.
Jakoś tak to się robi.
Już koń...
Ale on zrzuca, no.
Ale już siadłam na niego.
No to dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Długo.
On, nie, a to jest inny, ale dawaj jeszcze raz.
Ale ham.
Dawaj na tego z białymi tym, on będzie twój, czuję to.
Dobra, dobra. Ten?
Nie, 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 ten z białymi łatkami, z białymi łatkami.
Który? Ale on jest miły.
<laughs> No to drugiego.
Dobra, ten.
No. Uwaga. No jeszcze raz, on da radę.
Ale...
Ja wiem, że jabłko jest w stanie przyspieszyć ten procent, ale... Znaczy proces.
Nie, mi się wydaje, że nie da się.
Jest, patrz, poszło, poszło, poszło!
Ja, działa!
Nie!
Poszło!
Co jest tym? Myślę, że się nie da tak.
Pierwszy koń, którego... Nie, da się, dało
I naprawdę.
Ło.
Jest, oswoiłaś konia, tylko...
Kochany konik.
Dobra.
Nie masz siodła jeszcze. Będziemy musieli po niego wrócić, dobra, chodź, chodź na...
Aha. Wio koniku.
Bo ucieknie!
Czekaj, jak mam z tego...
Ale to i tak już jest w sumie twój, bo on chyba nie ucieknie, nie?
Shift, shift, shift.
Zejść! Zejść! Jak mam stąd zejść?
Shift, shift.
Aha.
<laughs>
A.
Nad kontrolem. O,
No dobra,
Dobra, dobra,
zaskok.
dawaj.
dobra.
Dawaj, wychodź stąd.
Lecimy dalej. O, teraz tak, tutaj na lewo jest zwykły domek, w nim nic nie ma w sumie, to jest taki powiększony od wieśniaków, ale niestety wieśniaków nie ma. Wyszli sobie.
Ulala.
Ani jednego nie ma.
No, będzie trzeba ich ogarnąć. Będzie trzeba ogarnąć.
No, trzeba będzie ogarnąć, że będzie długa robota. Tutaj też jest taki domek od wieśniaków, on ma tam zejście w dół, ale nic w nim specjalnego nie ma.
Ej, ten to jest ładnie rozbudowany. A, bo to, dobra, no to widziałem.
Fajne.
No, taka szybka tu jest.
To widziałem.
I tutaj nic więcej nie ma.
Bardzo fajnie, bardzo fajne.
Tu jest domek mojego młodszego brata, który jest... Ła! Pandą, sorry. O kurde, te liście.
Musisz to się uważać na te jeżyny.
No, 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 bo one są ładne wyglądu, no, kują.
One kują?
Gryzą.
Spróbuj sobie wejść, no. O.
O.
Kurczę, kurczę, a.
Biją, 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 no.
<laughs>
Tu jest w sumie takie centrum, kiedy jest portal do Netheru.
Ej, czekaj, czekaj, mu leci gil z nosa.
O.
Nie, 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 czekaj. To miał być bambus, tylko widzisz, on go źle zbudował.
O.
<laughs>
On go źle zbudował, bo on nie trafił.
Co to jest?
Ja dopiero teraz to zauważyłem.
Ale jest. Ale stary, ale są pandy, którym leci gil z nosa, bo są chore.
A może tak miał być ten gil? Ej, muszę się go spytać, ty, bo on to budował, ja nie miałem na to wpływu.
Wydaje mi się, że miał być.
Ej, nie wiem w sumie. Ale to totalnie oni sami w ogóle sobie te domy budowali, nie?
Aha, okej.
Ja w ogóle nie miałem wpływu na to, jak oni to zbudowali.
No ale nie będziemy wchodzić do środka, Tosia, bo myślę, że po domach to już cię oprowadzą oni bezpośrednio. A
Dobra.
No, no, no.
my na razie tylko po Kidowicach się przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Ale do mojego możemy wejść.
A ta żaba?
No żaba?
Ta to jest mój domek.
Żaba.
No to Dave cię może po żabie oprowadzić.
O.
Moja chata, proszę bardzo. A więc tak, wbija się tutaj, tu jest taki liść, ja tylko muszę ucinać cały czas, bo mnie denerwuje. Tu są skrzynki, jakbyś chciał jakieś materiały, to bierz, bo tu, kurde, wszystko jest dla ludzi. No nie ma i tak dużo, ale główny magazyn jest na dole.
Dobrze, dobrze.
Do góry tam potem przejdziemy, bo tam nie ma nic ciekawego.
Okej.
A na dole, zobacz, twoim oczom ukazuje się przepiękny magazyn. Nie jest jeszcze skończony, w sensie te ściany, bo każda ze ścian, jak widzisz, tutaj ma jakieś takie wejście.
Ło.
Tu jest na zbroję miejsce, tam jest akwarium.
O, no ta zbroja ucierpiała ostatnio.
No, a wiesz, ja nie wiem, gdzie ona jest?
Ale to jest ładnie.
No i jak ją odłożyłeś tu przecież?
Jest tu? Aha! No to dobra, czekaj. Montujemy. Kurde, nie na mnie.
Mocny, mocny zawodnik z ciebie, Dawid, naprawdę.
O, pyk. Dobra, a tutaj jeszcze tą drugą mogę założyć.
No.
O, to już będzie ładnie wyglądać tak, jak powinno, bo to od początku w sumie tak miało być. Kurde, nie posprzątałem na gości. O.
O, pa jaka
Pyk, pyk. O, no!
To jest piękna.
diamentowa, jak się świeci. No.
Nie wiem, czemu mam żółtą na lewo, ale dobra, po prostu miała być zielona. Dobra, tutaj śpię. To jest moje miejsce spania. Łóżeczko i tu jest ogólnie... Tutaj nie ma tej sekretnej bazy, nie ma co szukać, nie ma, no nie ma, no, ale nie ufasz mi, nie ufasz mi na słowo, musisz sprawdzić, nie?
<laughs>
A wiesz, co ja ci powiem?
No, no.
A tam może być ta klapa taka i dlatego nie przechodzisz, tam jest tajna baza, no.
Tu?
Ale ty jesteś głupi,
No dobra, dobra.
Klapa.
jesteś głupi, że dajesz naprawić
Głupi,
Czekaj, nie no, nie
ty.
głupi.
rozwalę tego obrazu, ale już chciałem.
No nie, nie ma tam nic, ty, no zaufaj.
Nie ma? No dobra, ale nie, po prostu.
Będzie ci do końca dnia chodzić po głowie, że tam coś jest.
Ale ja tu przyjdę w nocy, ja wstanę o 5 nad ranem, żeby to sprawdzić, nie? Ale...
Przyjdź, przyjdź.
<laughs>
<laughs> Nie będę ci mówić, co tam jest, sprawdzisz se.
Nie, no nie, ale mnie denerwujesz teraz, bo ja bym to <laughs> poszedł.
Dobra. <laughs>
Nie, nie wytrzymam. Rozwalam blok tu obok.
Ale
Rozwal.
Kurczę, dobra, nic tu nie ma, faktycznie.
jaja.
<laughs>
<laughs> Ty jesteś niedowiarek, nie? Tu jest basen, znaczy basen.
No bo, stary, ja już jestem przyzwyczajony, że jak jest obraz, to coś musi być potem.
Basen?
Znaczy, to nie jest basen, tylko akwarium, to się tak nazywa i tam są
Akwarium.
Aha.
ryby, a w sumie to tylko łososie.
Ryby.
Ale tam kiedyś będzie rafa koralowa, tylko muszę jej ją jeszcze zdobyć, bo jej nie mam.
Tosia, a wiesz co to jest? Wiesz jak to się nazywa?
Co?
To.
Co? Co?
Tu na lewo trochę.
Tutaj, tu, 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 tu.
Co? Aha.
Tu.
No.
Tu.
Pyk, tutaj.
Biblioteka.
<laughs> No, bliziutko.
Blisko.
Nie wiem, no jakieś książki, nie wiem.
To jest enchant. Tu można enchantować itemy.
Enchant.
Ej, a jakby tak przetłumaczyć słowo enchant z angielskiego, to jest...
Aha. Co to robi?
To jak to będzie? Ulepszanie?
Stół do zaklęć.
Tak?
Suzak.
Jakieś coś zaklęcia to będzie.
Aha, okej, okej. No właśnie nie wiem.
Coś w tym stylu.
Ale co to robi?
Że jak masz miecz, jak masz taki miecz, widzisz, patrz, on jest zwykłym mieczem, jest taki miecz, to później jak go ulepszysz w tym enchancie, to jest taki.
No możesz ulepszać itemy. Weź to do ręki i co ci pisze, jak na to najedziesz?
Poczekaj, bo... Nie wiem, stół do zaklinania.
No, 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 no to tak to się nazywa.
O!
Dobra,
Do zaklinania.
Czekaj, muszę to postawić, poczekaj.
postaw to tutaj. Nie tu!
Musisz skoczyć.
<laughs>
Nie trafiłaś w blok!
To gdzie?
Dobra, dobra.
Jak to nie trafiło?
O, no tu, tu,
Aha.
O, tu.
tu, obok, tu, tu gdzie ja stoję.
Co to za różnica?
No, duża.
Bo te książki wtedy nie działają i nie ulepsza. To jeszcze długa droga
Aha, aha, aha,
No,
przed tobą, bo to
aha.
ty musisz też jeszcze się dużo nauczyć.
są techniki Minecrafta.
Ale spokojnie.
Tutaj nic nie ma, w tych uważaj, żeby tam nie spaść. Znaczy jest wyjście w sumie.
O, dobra, a to co to?
Zaraz ci powiem, czekaj, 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 ja będę wiedział, co to jest, czekaj.
Tajemnica, tajemnica.
Dobra, to nic nie ma.
Ale, a ja wiem, czekaj! To będzie całe niszczone do tamtego poziomu.
A, okej.
Bo tam coś będzie, ale jeszcze nie mogę mówić co, ale coś tam będzie takiego naprawdę solidnego, nie?
<laughs> Dobra, dobra.
Tu jest przejście do kopalni, takie klimatyczne, i tu się wbija na kopalnię.
Rozumiem.
I tu się w ogóle też nią wychodzi. W sumie możemy wejść tędy.
Wow.
Bo tutaj się wychodzi na kopalnię, jesteśmy znowu na Kidowicach, nie?
No i elegancko.
Tu do góry pyk. I tam jak na dół chcesz iść kopać, to możesz tam iść na
Dobra, Tosia.
No.
Musisz ocenić dom Dave'a w skali od 0 do 10.
dół kopać i tam są diaksy.
Takie 8 na 10. Mocne 10, 8 na 10.
8 na 10. No to dobra, no to dobra ocenka.
To jest dobra ocena.
Gdzie wy?
To jest dobra ocena.
Tak.
<laughs> Dziękuję, Tosia podziękowała.
To jest...
Ja mówię, dobra ocena, ale dziękuję.
<laughs> Ja dziękuję, ja dziękuję, to jest naprawdę dobra ocena.
<laughs>
Ja spotykałem się z ocenami od niektórych typu 5 na 10, ale to na Palionowie.
Od kogo? A, na Palionowie.
Zgadnij!
Pewnie od ciebie.
O, nie, nie, nie. Ja zawsze dawałem szefowi dyszkę.
<laughs>
<laughs>
Nie no, nie wiem, czy dostałem kiedyś piątkę, ale to mi się kojarzy, że od kogoś tak, kurde, taką jedną ocenę mogłem dostać.
Dobra, czego my jeszcze nie zwiedziliśmy tutaj?
No i tam się nie zagłębiaj, tam, bo tam jest dom takiego typa, ja nie wiem jeszcze, kto to jest, bo on tutaj chciał się wbić, ale lepiej tam się nie zaglądać, bo ja nie wiem, czy to jest jakiś niebezpieczny typ, no może jakiś
Czemu?
O.
niebezpieczny typ albo ktoś, nie wiem.
Jak...
Lepiej nie wchodzić w te rejony po prostu.
No właśnie, Tosia. Więc nie ryzykuj, żeby cię tam, wiesz.
Bo to trzeba trzymać się z daleka z tamtego miejsca, żeby nic się nie stało, bo nie wiadomo, jak to bywa.
Nie.
No i chyba wszystko z takich najważniejszych rzeczy.
No i w sumie
No jeszcze wieża tu jest, jeszcze wieża.
A!
wieżowiec!
A!
Chodź, chodź, bo jeszcze jest dwa budynki mi się przypomniały, trzy w sumie.
Dobra, idę.
A tu jest wiatrak.
A, jeszcze stodoła ten.
No właśnie, nie?
Stodoła?
Jest stodoła.
Stodoła, chodź, no.
Ale ładno.
Taka stodoła, tu jest jeszcze wiatraczek.
<laughs> Od razu do stodoły, pap.
<laughs>
Leci do stodoły. Pyk, pyk. Cel jest prosty, no tu są konie, no, czyli super.
No tam w sumie tam są konie tylko, nie?
Czyli świetna stodoła.
Kolejne konie. Kolejne konie.
Tosia, są tutaj konie, jaka ocena? I dlaczego 10 na 10?
No, nie wiem. Nie
No bo konie.
10.
10 na 10, no. Konie są, ale nie ma czarnych, więc nie fajnie.
Jak nie ma A, faktycznie, no ale są
Nie, aha.
No, ty!
takie...
Faktycznie, no. I chodźcie do góry, bo u góry jest magazyn i tam będziemy robić farmę w przyszłości.
Aha.
I w tej farmie tutaj wszystkie są takie jakieś do
A!
Jo, ale duży magazyn w ogóle, co jest?
farmy rzeczy.
Mega mocne.
No, żeby tutaj wszystko było, nie?
No i patrz, to się jaki wieżowiec tu jest.
Po prostu zrobione.
Nie widzę,
No
Czekaj, bo...
poczekaj.
O, wdrapała się.
tu, chodź, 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 chodź.
No i tu jest... I tutaj wasze głowy trzeba dorobić, bo to są...
Będzie twoja głowa tu dorobiona, jak się z tym czujesz?
Ło.
Na samym szczycie.
Na samym szczycie? Jak królowa.
Brzmi jak awans. Brzmi jak awans.
Brzmi jak awans. Brzmi jakbyś była tu najważniejsza.
Brzmi jak dobry plan.
No bo jestem najważniejsza.
<laughs> A, no i ogień.
Ała.
No dobra, no to chyba mamy wszystko pozwiedzane.
Pyk. No i tam są zwierzęta. Jeszcze, no właśnie, tam są zwierzęta.
A.
O, jak dużo.
Czekajcie, bo zielony przylas. Cyk, dobra.
Ha.
Bywało więcej, no teraz jest dość mało, bo trochę poubijaliśmy.
Różowa owca.
No tu mogą być różne owce, spokojnie.
Zielona.
Tu...
No, więc stąd jedzenie.
Te różowe ci się przydadzą pewnie, bo ty będziesz miał pewnie jakiś różowy domek, biorąc pod uwagę twoją bluzę.
Ruda.
No, pewnie coś w tych kolorkach będzie.
No dobra.
No w sumie to tyle. W sumie to tyle.
Tosia, w takim razie pytanie ostateczne. Jaka ocena twoja Kidowic od 0 do 10?
Od 0 do 10, 9 na 10.
9 na 10, czyli czy...
To jest najlepsza ocena, bo można coś poprawić, a
Tak.
Tak, tak.
wiesz, no nigdy nie jest perfekcyjnie. Zawsze się daje 9.
Dokładnie, jasne, że tak. A jakby dała 10 na 10, to by było nieszczere.
To byśmy mogli już nic tu nie robić.
Tak, to
Bo po co ulepszać ideał?
osiedlibyśmy na laurach.
A tak mamy tą motywację.
A tak, jest motywacja. No dobrze, w takim razie widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście śledźcie nasze kanały, następny odcinek u Dave'a. No i co? Bardzo ważne jest to, czego nie powiedziałem na początku filmu, a co powinienem powiedzieć. Filmy z Kidowic będą pojawiać się naprzemiennie, czyli jednego dnia u mnie, następnego dnia u Dave'a i tak bez przerwy będziemy sobie skakać z jednego kanału na drugi.
O, o, o.
Wow! Zombiak tu zaatakował.
O Jezu, załatwię go.
No więc serdecznie was zapraszam do Dave'a, ponieważ tam jest kolejny odcinek i widzimy się na następnych.
O.
Elo!